I teraz wiesz, co w tym wszystkim jest najbardziej szalone. Rozmawiam z właścicielami ecommerce, którzy wydają dwadzieścia, pięćdziesiąt, czasem sto tysięcy złotych miesięcznie na marketing, na S E O, na, na Google Ads. I wszystko po to, żeby wspiąć się o jedno oczko wyżej w rankingu, walczą o każdy procent widoczności. A ja im wtedy mówię, że w tej nowej rzeczywistości, która właśnie nadeszła, ponad dziewięćdziesiąt procent z nich jest kompletnie niewidoczna. Natomiast A I, które staje się teraz głównym takim doradcą zakupowym dla milionów ludzi, po prostu ich nie widzi. Nie widzi ich produktów, nie widzi opisów. Cały asortyment dla modeli językowych to jest po prostu biała plama. I oni myślą, że problem jest w złym marketingu. Ta ich oferta jest niekompaty-, niekompatybilna z tą nową warstwą internetu. To tak jakby mieć najpiękniejszy sklep, y, na świecie, którego nie ma żadnej drogi, nie zbudowano żadnej drogi. I dlatego właśnie my przez ostatnie miesiące nie budowaliśmy kolejnego narzędzia do marketingu. My budowaliśmy tę drogę, stworzyliśmy technologię, która pozwala A I w końcu zobaczyć Twój sklep internetowy i zrozumieć Twoje produkty. I na bazie tych produktów zacząć je aktywnie rekomendować klientom.